Mówi ten człowiek o jakichś bardzo dziwnych rzeczach. Bardzo dziwnych. Narusza moje odwieczne wierzenia, że śmierć jest i się nie da uciec. Że problemy są od przodków i trzeba o nie dbać. Bo mogą przyjść jeszcze inne, jakieś trudniejsze. Dlaczego ci ludzie nie chcą uwierzyć Chrystusowi? Dlaczego? No list świętego Pawła do Koryntian, rozdział 15, werset 19. To dlatego. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Nie chcą uwierzyć, że są istotami boskimi. Że Chrystus przeniósł ich do świata bez grzechu. Że uwolnił ich od ciemności. Że przeniósł ich do przedziwnego swojego światła, o czym mówi pierwszy list świętego Piotra, rozdział 2, werset chyba 10, może mniej więcej. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem królewskim, kapłańskim, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali dzieła potęgi tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła. Czyli są tacy, którzy mówią, tylko nie to, tylko żadnego wezwania do światła. Ciemność jest super miejscem dla śmierci i grzechu. Czyli niewiedza. Niepamięć, niewiedza i niedbałość. Trzy antytezy Ducha Świętego. Chrystus mówi, ja już muszę z tego świata odejść, ale nie trapcie się tym, że muszę odejść, ponieważ przyjdzie wam Parakleta Ducha Świętego, który wam przypomni, nauczy i zadba.